Najlepszy posiłek 30 minut przed startem to golonka, kapucha z ziemniakami i sosem, a na deser jakiś kawał ciasta. No i o teraz bardzo ważna lekcja płynie z tej wiadomości. Każdy przed startem powinien mieć przetestowane swoje własne metody żywieniowe. I to, że ktoś biega na bułce z dżemem, wcale nie znaczy, że robi dobrze, ale nie znaczy też, że zrobi źle. I wcale też nie znaczy, że ten sam posiłek będzie dobry dla ciebie. Dlatego w przygotowaniach do na przykład maratonu lub półmaratonu wykonujesz tych treningów dziesiątki. Są też weekendy, bo w tygodniu powiesz, że nie masz czasu, bo biegasz po południu wieczorami, przecież start jest rano o 9:00, nie wiesz, jak się żołądek zachowa i czy trzeba będzie biegać do toalet. No to przecież weekendy są od tego, żebyś wykonywała trening w godzinach startowych i wtedy przetestuj sobie różne warianty żywieniowe. Co jesz na śniadanie, jak się odżywasz w trakcie, co pijesz w trakcie. I nie tylko na tych spokojnych wybieganiach, ale też przede wszystkim na tych mocnych, kluczowych jednostkach, na biegach z narastających prędkością, na interwałach, na treningach powtórzeniowych. A ty, co jesz przed twoimi ważnymi zawodami? Napisz w komentarzu, czy jajecznica, czy może naleśniki, czy bułka z dżemem, czy jajko sadzone, czy kasza jaglana, czy, jak tutaj ktoś napisał, golonka. Napisz w komentarzu, jakie jest twoje śniadanie mistrzów.